Dobra, przynieśliśmy AED. Załączamy.
Scenariusz szkoleniowy. 2. Dorosły. Wezwij pomoc medyczną.
No to jest ta pomoc wezwana, tak?
Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową.
Słuchajcie, słuchamy się tego. Nic więcej nie musimy myśleć przy tym.
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Są elektrody. Mamy rozebranego naszego...
Odklej elektrody od podkładek.
Tak? No na razie będziemy później przy fantomie naklejać.
Przyklej elektrody na odsłoniętą klatkę piersiową zgodnie z ilustracją. Dociśnij mocno elektrody do odsłoniętej klatki piersiowej pacjenta.
No i tak, mamy w którym miejscu, nie? Czyli w tym miejscu i w tym miejscu.
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Na chwilę wyłączę. Dlaczego w tym miejscu? Jak myślisz? Nie. No tu i tu, nie? Tak. Impuls elektryczny przechodzi przez koniuszek serca, nie?
Tak, prąd przez serce.
Właściwie przez środek serca. Czyli leci stąd i z powrotem. Jest to taki kopnięcie, tak? Prądu, czyli cyk, cyk. Tak to przechodzi w jedną i w drugą stronę. Możemy też tak lub tak, jeżeli nie mamy innej możliwości, to możemy zastosować przednio-tylne naklejenie elektrod. Też przeszyje nasze serce. I tyle. Co zrobić w momencie, gdy mamy hopa i taką bujną szopę na klacie, nie? Robimy depilację. Słuchajcie, są defibrylatory, które mają drugi komplet elektrod. Bez kabla. Po co? Po to, że się nakleja. Jest. To jest taki klej, na tym, że to ciężko zerwać jest.
Albo jest wyłączona maszynka do golenia.
I jest coś takiego, że naklej i zerwij, nie? I jest zdepilowany. No. Słuchajcie, nie przejmujemy, to jest dla nas nieprzyjemne, jemu to nie przeszkadza, uwierzcie mi.
Jest nieprzytomny i tak nie widać tego.
Druga sprawa, nie wiem, czy tu się znajduje chyba w naszym szkoleniowym.
W tej drugiej saszetce nie macie.
Nie. Nie. W drugiej części jest maszynka do golenia. No ale wiecie co, nie zastanawiamy się, dobra, daj leć po piankę do drogę. Nie. Na sucho jedziemy, cyk, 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 cyk. Miejsca, w którym będziemy przyklejać elektrody. Głównie nam zależy na tym, żeby te elektrody idealnie dolegały do klatki piersiowej. Tak, do tych miejsc. Muszą dolegać mocno. Ten klej jest na tyle mocny, że to będzie, że to chwyci, ale musi to być, że tak powiem, wydepilowane w tych miejscach, w którym będziemy to przykleić.
I suche. Jeżeli macie gościa, który bardzo się spocił, bo na przykład był cukrzykiem, tak? Albo z zawałem, gdzie też mogą mieć zlewne poty.
Albo po wyciągnięciu z wody.
Suszyć. Albo po wyciągnięciu z wody, i to uważajcie, bo albo wam nie odpali defibrylator, powie nie dotykaj pacjenta, a my nie dotykamy, ale leży w kałuży, albo gdzieś tam i pławność pójdzie.
Czyli przesuwamy w suche miejsce, bądź też ocieramy ręcznikiem. Będzie chwila, pokażę filmik Z prawdziwej akcji gdzieś to w Stanach kilka lat temu wyciągnęli jakiegoś zawałowca młodego człowieka z wody. Prowadzili resuscytację, mieli AED ze sobą. Wytarli, cyk, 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 przykleili i tam po drugiej defibrylacji gościu ożył. Fajny widok, jeżeli coś takiego nastąpi, my komuś pomagamy i nagle otwiera oczy i mówi: halo, co się dzieje?
Co ja
Ale to jest, słuchajcie, mnie się kiedyś wydawało, że przez uciskanie klatki piersiowej nagle mówię do niego: ty, wstawaj, obudź się, nie? No sorry, ale są małe szanse na to, żeby, ile tam jest, 7% na to, 6%, że dana osoba, że tak powiem, wróci do żywych.
6.
Nie ma maseczki, odpuszczam sobie, nie? Nie będę go dmuchał. Nie chcę wstydu.
A skąd te rękawiczki jesteś na ulicy?
Jeżeli masz w takiej formie breloczka czy coś, można założyć. Jeżeli nie mamy, no trudno, no nie mamy, no to przez koszulkę tego, to można.
Ile to zajmuje?
Oczywiście, jeżeli ktoś jest grubo ubrany, ma jakieś puchowe kurtki i tak dalej, otwieramy, rozrywamy jakkolwiek, szybko dostajemy się do w miarę odsłoniętej klatki.
Facet musi mieć
Nie musimy go do naga rozbierać. Ale jeżeli to jest jakaś tam koszulka czy coś, to tak. Chyba że nam przyniesie AED, no to wówczas muszę mieć gołą klatkę, tak?
A jeszcze mam pytanie, czy jeżeli będziemy stosować to AED, to wymagane jest pościąganie jakichś, nie wiem, metalowych klamerek, czegokolwiek,
Tak, tak, to jest ważne.
Krzyżyki, łańcuszki.
a biżuteria, zegarki?
Nie, biżuteria z uszu nie.
To tylko co tu jest.
To, co jest na klatce.
A to co na szyi?
Ale uważajcie na kolczyki, żeby nie zahaczyć, bo krwawi
Panie,
A to tamten, ale chodzi mi tu na przykład czasami pasek, klamerka czy coś, to też trzeba
ucho bardzo.
to nie przeszkadza, nie.
odpiąć, czy można?
To co tu jest.
Nie rozbierajcie więcej niż trzeba, bo jeszcze ktoś was o molestowanie może posądzić.
Ja rozumiem.
Jeżeli jest kobieta, jeżeli ma
Naprawdę.
Biustonosz.
biustonosz, fiszbiny metalowe,
No, wbiją się w klatkę i jest po zawodach.
można ściągnąć. Ja bym ściągnął. Ale można ponakleić w takim miejscu, żeby to nie przeszkadzało. Żeby nie bezpośrednio dotykał tych fiszbin, bo zostanie poparzenie później, po tym wyładowaniu.
I jest poparzenie.
A mnie pan powie, bo też dużo osób ma rozruszniki teraz.
No. Rozrusznik najczęściej jest po drugiej stronie niż serducho.
Zazwyczaj ponad przeczytam. A zakładam się.
Co robicie panowie, jak jest piercing?
A co jeśli ktoś ma piercing?
Ale
No.
No na przykład.
Ale to na piersi nie naklejamy.
na sutki nie naklejamy.
A nie ma to wpływu na...
Nie.
Nie, to nie. Z tym rozrusznikiem to jest tak, że jeżeli widzimy wystającą jakąś tam część pod skórą, omijamy około 5 cm. To nie musi być tak, że ta elektroda idealnie musi być w tym miejscu. To może być lekkie przesunięcie, czy też tutaj wyżej, tak? Czy tutaj. Chodzi o to, żeby przechodziło tak. Przechodziło to przez serce. Czyli ten rozrusznik omijamy troszkę i tyle, nie?
Żeby dobrze przylegało.
Co najwyżej no, spalimy ten rozrusznik. No ale już jest podpięty pod ten, to w razie czego będziemy go defibrylować normalnie. Dobra, to ja tak. Dmuchać nie będę, bo nie mam maseczki. Za chwilę pokażę, jak z maseczką to będzie wyglądało.
Ale przystępuję do uciskania klatki piersiowej. Jarek przyszedł. I zobaczcie, nie umiem się teraz skupić na tym, żeby liczyć, ile mam oddechu. My będziemy generalnie liczyć do 30 i po 30 uciśnięciach będziemy wykonywać oddechy. Ale na początku nie liczę, po prostu, bo mówię Jarkowi tak, wyciągnij mi te AED, załóż je w ogóle.
Mam wpięty elektrody.
Scenariusz szkoleniowy. 2. Dorosły. Wezwij pomoc medyczną.
Ok, pomoc jest wezwana.
Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową. Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Dobra. Teraz do mnie będzie należało naklejenie elektrod, bo on masuje cały czas, tak?
Odklej elektrody od podkładek.
Jeżeli... Dobra. I za głową ten sznurek.
Przyklej elektrody na odsłoniętą klatkę piersiową zgodnie z ilustracją. Dociśnij mocno elektrody do odsłoniętej klatki piersiowej pacjenta.
Moment. Zobaczcie, ja nie przerywam, on cały czas to robi, ja nie przerywam.
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody. Trwa analiza. Nie dotykaj pacjenta.
A tą naklejkę można do góry nogami, bo ona jest do góry nogami.
Nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia.
Odsuń się od pacjenta.
Otóż.
Zalecana defibrylacja.
Dobra, wszyscy się odsuwamy.
Odsuń się od pacjenta. Natychmiast naciśnij pomarańczowy przycisk defibrylacja.
Zobaczcie. Świeci, miga. Uwaga, będzie defibrylacja, proszę się odsunąć.
Defibrylacja wykonana. Rozpocznij resuscytację.
I od razu przystępujemy do uciskania.
Można dotykać pacjenta. Ułóż dłonie jedna na drugiej pośrodku klatki piersiowej. Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z tempem metronomu. Zachowaj spokój.
Macie sygnał, w jakim tempie ucisnąć.
Zobacz, świeci się głowa. I tak 40 minut każdy. Dobra, chwilę sobie włączymy. Ja sobie dam maskę.
Nie jedną osobę.
Mam kilka maseczek takich jednorazowych do treningowych. Kto będzie chciał, to spróbuję sobie wentylować. Ewentualnie mamy też środek do czyszczenia tego, do dezynfekcji. Jest łatwiej, bez maseczki. Teraz tak, kiedy to zakładamy? No, generalnie najlepiej, jeżeli nas jest dwójka, jeżeli jestem w pojedynkę, no to tak, to no muszę sobie wykorzystać jakieś kolejne tam osoby do pomocy, ale uciskam klatkę piersiową, to sobie mogę już tam przyłożyć powiedzmy tą maskę, czy włożę ją do ust, nie? I tą taką inną maseczkę z tym plastikowym wypustem. Ale po zadzwonieniu pogotowia przystępuję do uciskania klatki piersiowej i będę robił teraz w algorytmie 30 na 2. I mam AED przy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery.
9, 30. Odchylam głowę do tyłu, zatykam nos, obejmuję szczelnie swoimi ustami usta tej osoby. Nie weszło. Weszło. Co zrobić, gdy pierwszy oddech mi nie wszedł? Generalnie wykonuję drugi oddech. Co zrobić, gdy drugi nie wejdzie? Odpuszczamy, przystępujemy do uciskania klatki piersiowej. Tak? Po 30 uciśnięciach możemy znów. Odchylamy głowę do tyłu. Raz. Dwa. Jeżeli nam ten drugi czy trzeci raz nie wejdzie, zostawmy. Nie będziemy przerywać ucisku klatki piersiowej, żeby wykonać tę wentylację, skoro widzimy, że nam nie wychodzi. Jeżeli nam wychodzi, to dobrze. I teraz, jaka ta przerwa była? No nie, generalnie nigdy nie liczyłem, ale to jest poniżej 5 sekund. Tam mam 28, 29, 30, tak?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mam blisko tego, gdzie by najpierw wyszło.
Właśnie, tylko idzie
A później.